Pomówmy chwileczkę o czujnikach zainstalowanych w urządzeniu Samsung Galaxy S cztery. Zainstalowane w urządzeniu czujniki pozwalają na jeszcze inteligentniejsze i wszechstronne wykorzystanie smartfona w różnych przydatnych aplikacjach, takich jak pomiar temperatury, wilgotności, ciśnienia, kompas i wielu innych zastosowań, jak choćby poziomica korzystająca z akcelerometra. Dzięki czujnikom możliwe jest sterowanie telefonem za pomocą gestów, bez dotykania ekranu. Odpo- odpowiadają za to takie funkcjonalności jak AirView i air gesture. Mamy je dostępne oczywiście w menu, możemy je sobie włączyć, air gesture, AirView. Te funkcjonalności możemy w każdej chwili sobie uruchomić i zostawić włączone. Trzeba mieć jednak na uwadze taką rzecz, że uruchomione te czujniki, czyli te wszystkie czujniki, które mamy zamontowane w górnej części ekranu, pobierają też energię elektryczną, czyli naszą baterię zużywają. Dlatego jeżeli ktoś nie potrzebuje korzystać z tych czujników, warto, żeby je wszystkie powyłączał. Ja z nich nie korzystam, więc są wyłączone. Czy coś jeszcze możemy powiedzieć o czujnikach? Dodatkowo do dyspozycji są takie funkcjonalności jak Samsung Smart Pause, zatrzymujący film lub grę. Mamy je oczywiście tak samo dostępne tutaj u góry. To jest ten Samsung Smart Stay, Smart Scroll, inteligentne wstrzymanie, to jest właśnie te Smart Pause. Mamy też oczywiście taką funkcjonalność jak Smart Scroll. To jest taka funkcjonalność, która automatycznie przewija e-maile i strony internetowe w górę lub w dół, gdy przechylamy telefon w którąś ze stron. Warto także wspomnieć o aplikacji S-Health, która jest dostępna w telefonie naszym. To jest ta taka zielona ikonka z chłopkiem. Ta aplikacja umożliwia nam dbanie o kondycję. Liczy nam nasze spalone kalorie, co jemy, jaką mamy wagę, jaki przyjmujemy sobie plan, co chcemy ze sobą zrobić, jakie ćwiczenia, na przykład kompan chodu. Możemy sprawdzić, jakie jest obecnie otoczenie, na przykład w mieszkaniu. Spójrzmy. Poziom komfortu. Poziom komfortu na przykład korzysta z czujników, czujnik wilgotności oraz czujnik temperatury. Jak widzicie, w chwili obecnej teraz synchronizuje się z czujnikami program S-Health i po lewej stronie będziemy mieli temperaturę, jaka jest obecnie, oraz po prawej stronie mamy wilgotność, gdzie w sumie pokazuje nam u góry, czy jesteśmy w dobrych warunkach, że tak powiem, przebywamy, czy są to dobre warunki do komf- do komfortowego przebywania, czy też nawet ćwiczenia. Tak więc aplikacja jest dość inteligentna, a dość, bardzo inteligentna. Można tutaj co jeszcze robić? Wagę naszą sprawdzać, co, co sobie jemy, jakie kalorie według dnia, według godziny, według miesiąca. Jeżeli ktoś jest oczywiście zainteresowany dbaniem o zdrowie, myślę, że już dawno korzysta z tej aplikacji, która wykorzystuje, tak jak mówię, czujniki, które są wbudowane w nasz telefon.
Czy coś jeszcze możemy powiedzieć o czujnikach? Chyba niewiele. Można powiedzieć na pewno jedno, że Samsung Galaxy S cztery jest chyba jednym z najbardziej innowacyjnych telefonów, posiadających chyba wszystkie czujniki, jakie tylko mogą być. Myślę, że brakuje, że, że brakuje tutaj czegoś takiego, żeby mógł powiedzieć, że w tym telefonie nie ma czujnika na przykład takiego. Mamy tutaj mnogość czujników różnych temperatur, akcelerometry, kompasy elektroniczne, mamy wszystko, złącza, nawet podczerwień, czujnik zbliżeniowy, czujnik światła, naprawdę jest tego dość sporo. Tak więc telefon można wykorzystać na wiele różnych sposobów, za pomocą różnych aplikacji, które możemy pobrać z Android Marketu, czyli Google Play.